Stworek przecież spadł na ziemię.
No. Bo mnie zrzuciłeś.
No ale no ci nie popatrzyłeś.
Idziemy sobie taką dróżką właśnie tam.
No dobrze, może nie zasłaniaj.
No ale wiesz. No, no i zaraz zejdziemy na działkę. My już się rozpo... Ro, rozłożyliśmy torby.
Roz... Tak.
Jeszcze się niestety nie, roz, nie rozpakowaliśmy. No, niebo jest jakie jest.
Pogoda jest taka se, czasami widać błękit, ale mało kiedy.
Jest dość chłodno. Ale mam nadzieję, że się jeszcze rozpogodzi.
No, bo y, chcieliśmy nagrać jakieś rzeczy na plaży, bo tu jest jezioro, no ale nie wiadomo, czy to będzie.
No. Jak już wam pokazywaliśmy nasze działkę.
Tutaj mamy sadzawkę.
Tak.
Jeszcze pokaż sadzawkę. Kiedyś moja mama, kiedy, kiedyś moja mama tu łapała żabę, ale nie udało jej się do końca tego zrobić.
To jest oczko wodne.
Ej, ja myślałam, że tu jabłko leży, a to głowa kaczki.
Oczko wodne. No takie małe oczko wodne. Tam się chodzi. E, mamy.
Tam podrywała mnie me na tym drzewie.
No, <laughs> znaczy Felka.
Nie wiem, o co jej chodzi. Ona się ciągle mnie czepia.
<laughs> No, mm, mm, tutaj mamy
Sami nie fauluje. Tak. Tam są jakieś zgniłe jabłka.
e, tak, <laughs> miłe jabłka. Tutaj mamy takie ten.
Tam są węże i tam są takie różne rzeczy, składziki.
E, tu się ten. Nie będziemy wam wszystkiego po kolei pokazywać. Tutaj mamy altanę piękną, grilla.
Z pustymi babeczkami, którą kupiliśmy w wyspie wcześniej.
Tak, może będzie grill, może.
No, będziemy jeść pomidorową dzisiaj na obiad.
No. Będzie, tak, zupa pomidorowa. Uhu. I to znowu będzie, nie, dzisiaj znowu będzie pomidorowa.
Dobra. Sobie na z rosołu nie z wczoraj.
<laughs> No.
Był wczoraj rosół u was?
Nie.
No to nie. <laughs> Dobra.
No, no to do zobaczenia.
Łapka!
Ale jeszcze nie kończymy, nie?
A czemu nie? Co jeszcze chcesz nagrać?
Bo jeszcze bagaże.
Aha, no to, no to pauza!
<laughs> Zaraz, zaraz.
Okej, tu stworek stoi i tutaj w tle jest moja torba.
Tak. Żeby było porównanie, jaka jest duża. Nie wiem, jak Felka targa. Mama Felka bardziej.
Nie?
Czekaj, czekaj, czekaj. No. A tutaj jest porównanie mojej torby. Pokaż moją torbę.
Czekaj, na plecy chcę sobie założyć. <laughs> Kiedyś miałem taką, znaczy moja koleżanka z parapetu miała, tylko że różową i z kucykiem.
No, jest taka. Z parapetu. No więc, gdzie ja jestem tu?
No to teraz łapka.
Czekaj, może pójdźmy na ładne miejsce, żeby pożegnać.
Łono natury, na, na oczko wodne.
No więc jesteśmy sobie na kaczce tutaj i...
Jest oczko wodne?
No, więc...
I teraz robimy łapkę. Łapka!
Kaczka, łapka. <laughs>
Łapkę.